Hejka, hejka, jak obiecałem, posyłam jakie mam blachy. To akurat będziesz widział, co będziesz chciał zamówić. Street Fighterek dwójka, Metroid, Street Fighterek jedynka, no ale to gdzie tam? Takie coś. Bloodborne, Umbrella Corporation z Residenta, następny Resident Village, Final Fantasy X, Super Metroid na SNES-a. Domek dwójka jest fajny. Mortal Kombat, Excite Bike. To akurat mam kompletnego w pudełku z instrukcją, więc super. Do mojej kolekcji Resident 4. Był też Resident 4, ale nie było z oznaczeń na dole, tylko sama nazwa, więc ten jest o wiele lepszy. Resident 2 z Birkinem, zajebisty. Ratchet and Clank. Tu oczywiście do mojego arcade game roomu. Będzie pewnie na drzwi. Kolejny Resident 2, oczywiście okładka z gry. Metroid Fusion. Klasyk Wolfenstein 3D. Kurna, ile się w to nagrałem. Metroid. To chyba drugiego mam Metroida. Defender Williamsa. Crash Bandicoot 2. Doom 1. Zajebisty. Film z filmu Resident Evil Degeneration or Degeneration, jak to tam ludzie mówią. Snake, Metal Gear Solid 2, Sons of Liberty. To jest super okładeczka z Adą. Czwóreczka. Game of the Year. Crash Bandicoot.
Mortal Kombat, Sub-Zero i Scorpion. I ostatni Street Fighter 2, to akurat dla mojego brata. Więc mam nadzieję, że no Street Fighter 2 mówi, aha, jeszcze kurna mój kumpel Chudy pytał się, czy nie mam tego filmu. Mam na laptopie, ale nie mam oryginalnego, ale kurna pewnie zapoda mi takiego bakcyla Chudy, że pewnie kupię sobie kurna ten film. Street Fighter 2, animowana taka wersja anime, więc pozdrowienia dla Chudego i na temat tego filmu jak znajdę, to ci dam znać. Trzymaj się, hej, narza, nara, nara i pozdro.